This is majestic.
Wiele błędów w swoim życiu popełniłem, narkotyki, melanże i wtedy się zgubiłem. Nie wiedziałem jak i którędy mam iść, czułem się jak dziecko w labiryncie do dziś. Teraz wiem, jak mam postępować, garda wysoko, pokusom nie ustępować. Lecę do przodu, spełniam marzenia, tworzę rap, ale czegoś nie ma. Chciałaś dla mnie dobrze, wszystko rozumiem. Gdybym był w domu, nie ogarnąłbym się w ogóle. W maju masz urodziny i to jest coś pięknego. Składam ci życzenia, wszystkiego najlepszego. Wyjdę na prostą, bo wierzę, że się uda. Codziennie wieczorem modlę się do Boga. Przepraszam, że kradłem, za to, że piłem.
This is majestic.
Kolęda i ćpanie odszedło tyłem. Wiele błędów w swoim życiu popełniłem. Narkotyki, melanże i wtedy się zgubiłem. Nie wiedziałem jak i którędy mam iść. Czułem się jak dziecko w labiryncie do dziś. W moim życiu były wzloty i upadki, melanże z kolegami, łzy w oczach matki. Teraz to się zmienia, T W J daje słowo. Lecę po swoje z uniesioną głową. Ja rap traktuję jak spowiedź, biegnę do przodu, nie zamykałem powiek. Jak tato żył, to miałem wyjebane. Przepraszam, nic nie zmieni, ale w sercu mam go stale. Chcę się zwieść na lepsze, lecz nie wiem, czy się uda. Stopniowo się podnoszę, od życia dostałem kopa mocnego jak prawy sierp na żebroloka. Taka droga nazywa się pokuta. Przeszedłem całą drogę ku własnych siłach. Mój dom to rodzina i będę ich wspierał. Teraz kończę, czym zacząłem. Ziomek, szanuj swą rodzinę, ona cię nie zdradzi, kochać będzie stale.
This is majestic.
W moim życiu były wzloty i upadki, melanże z kolegami i łzy w oczach matki. Teraz to się zmienia, T W J daje słowo. Lecę po swoje z uniesioną głową.